Cześć, tu Monika Lisiak, agentka nieruchomości z ponad siedmioletnim doświadczeniem. Dzisiaj porozmawiamy na temat czegoś, co może zmienić rynek nieruchomości. Rynek nieruchomości w Polsce, a dokładnie jawność cen mieszkań i nowy portal DOM. Jeżeli planujesz kupić mieszkanie, to te informacje są dla Ciebie absolutnie kluczowe. Rząd pracuje nad uruchomieniem portalu danych o obrocie mieszkaniami, czyli tak zwanym portalu DOM. Celem tego portalu jest zwiększenie przejrzystości rynku nieruchomości, a w praktyce oznacza to, że będziemy mogli wreszcie sprawdzić i mieć dostęp do cen transakcyjnych, za jakie zostały sprzedane mieszkania. Jest to ogromna zmiana. Do tej pory wielu kupujących nie miało dostępu do takich danych, a ceny mieszkań były niejasne i różniły się znacznie między ofertami. Portal DOM ma to zmienić. Ma ułatwić podejmowanie decyzji zakupowych na podstawie realnych danych. Choć pełna wersja tego portalu ma być dostępna dopiero za około dwa lata, to już wchodzą w życie przepisy nakazujące deweloperom ujawnianie cen mieszkań, czyli dokładnie jedenastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku wszyscy deweloperzy będą musieli pokazywać ceny nieruchomości zarówno na portalach ogłoszeniowych, jak i na swoich stronach. Oznacza to, że nawet bez pełnego działającego portalu, tego DOM, informacje o cenach będą stawały się jawne. Dla kupujących jest to świetna informacja, gdyż będzie im łatwiej porównywać oferty i uniknąć ewentualnego przepłacania. Jawność cen mieszkań może wpłynąć na cały rynek nieruchomości. Po pierwsze, kupujący będą mogli sprawdzać średnie ceny za metr kwadratowy w danej lokalizacji, co ułatwi im ewentualne negocjacje z deweloperem. Po drugie, wprowadzenie pełnej jawności cen powoduje konkurencję między deweloperami, a to może z kolei prowadzić do bardziej przystępnych cen na rynku deweloperskim. Deweloperzy będą zobligowani do ujawniania cen transakcyjnych. Dla nich jest to wyzwanie, bo nie będą już mogli ukrywać cen lub nie stosować jakichś niejasnych promocji, jeżeli oczywiście ktoś tak robił. Jednak z drugiej strony może to budować zaufanie do rynku i przyciągać więcej klientów, którzy będą się czuli pewniej na rynku nieruchomości. Podsumowując, pełny portal DOM będzie dostępny na rynku dopiero za około dwa lata, ale już teraz czekają nas zmiany, które zwiększą przejrzystość rynku nieruchomości. Dla kupujących to ogromna szansa na świadome decyzje i lepsze rozeznanie w cenach mieszkań. Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Jeżeli chcesz być na bieżąco z nowinkami z rynku nieruchomości, to kliknij dzwoneczek, zasubskrybuj mój kanał, daj znać w komentarzu, co sądzisz o tym portalu DOM, czy on się sprawdzi, czy nie i co sądzisz o jawności cen deweloperów i zostań ze mną. Do zobaczenia w kolejnym filmie.